Siema, siema, jestem Dist. Dzisiaj gram w GTA 5. Urwało mi drzwi. Ogarniacie to? Jechałem sobie normalnie, nagle wziąłem się otworzyłem i wjechałem w drzewo w słupeczek. To mi drzwi urwało. Wiem, że lagi, wiem, sorry. Wiem, że są lagi, to widzę. Dobra. Pora zacząć małą zabawę. Dobra. Okej. Tak się załatwia wszystko. Co nie? Kurde, 3 sekundy i rozwalenie typu. To nieźle. Poczekajcie. Jeszcze jedna rzecz do przetestowania. Coś było. No. Leje się woda jednak. Kojarzę, bo Krucha oglądałem. Zaraz wjeżdżamy na autostradkę. Gdzieś tak po 3-4 minutach kończę odcinek. To ma być taki krótki wstępniak. Dobra, jest minutkę. Oh no. Damn, son, where you found this? Dobra, udało się. Udało się. Widzieliście, no, cel już jest wyrobiony praktycznie, dobra. Coś mi wyćwiczyło. No. Damn, son. Where you found this?
Miałem słowo, ale spoko. No, film będzie miał 4 minuty, tak sobie ustawiłem. Czy jeszcze minutę około. Mniej niż minuta. Wow. To, że cała jazda po bandzie. I to w dosłownym tego słowa znaczeniu. Jazda po bandzie. No. No, fajnie się w to GTA gra, muszę przyznać. Że film tylko 100 mega waży. To jest naprawdę dobrze, że nie przybija jak Fraps na Androidzie. Teraz coś szalonego zrobimy.
Tam dziewczyna po kawałku.
No, cześć.